Siemanko, moi drodzy, witam was serdecznie. Kolejny vlog dzisiaj właśnie przed wami. Czarny Staw, znacie dobrze to miejsce, byliśmy tu niejednokrotnie w tym sezonie, więc dzisiaj jedyny wyjątek, jaki mamy, to że jest niedziela i wesele zaczyna się stosunkowo wcześnie, bo około godziny 15. Mamy jednak nadzieję, że pogramy do późnych godzin nocnych, a może wczesnych porannych, także zerknijcie, co będzie się działo na dzisiejszym vlogu. Słuchajcie, moi drodzy, historia z tej sali w Czarnym Stawie jest taka, że tutaj, jak widzicie, za mną jest taki malutki zbiornik wodny, a tutaj od razu jest scena. Podobno kiedyś perkusista wpadł do tego zbiornika i niestety nie udało się go uratować. I właśnie w tym miejscu skończył swój żywot. Dlatego, moi drodzy, w tym momencie już tu nie ma wody. Bezpieczeństwo przede wszystkim. BHP musi być.
Aha, no takie głupie historie Grzesia.
No.
Fajnie, dzisiaj niedziela w ogóle, a nie sobota, więc zobaczymy, co to z tego wyjdzie, bo jak to mawia moja babcia, niedzielna praca no się obraca. Takie staropolskie powiedzenie. I jak to Grzegorz wspomniał, zawsze w pierwszym bloku gramy polskiego Elvisa Presleya, czyli Krzysztofa Krawczyka. I tutaj taki sucharek Tomaszka z naszego ProDJs. Jaki kraj, taki Elvis Presley. Ale tu się dzieje dzisiaj, ojejku. Dzisiaj jest ogień. Jeszcze biorąc pod uwagę, że dzisiaj jest, kochani, niedziela. Ojejku, no takie wesela lubimy, takie ekipy pozytywne. O, takie.
Grzegorz, jak często grasz ten numer o 19?
No dzisiaj.
A tylko dzisiaj.
Dzisiaj po raz pierwszy.
Nie, bo dzisiaj tak jakoś dziwnie wcześnie zaczęliśmy, prawie jak na Śląsku dzisiaj takie.
I uwaga, Golec Orkiestra!
Ale przystojniak, nie? Ja muszę się wciągnąć, bo tutaj.